Odpowiednio wysoka zdolność kredytowa to najważniejszy czynnik podczas starania się o kredyt lub pożyczkę. Oto 7 porad, jak skutecznie zwiększyć swoje szanse na kredyt i poprawić zdolność kredytową. Przeanalizuj swoje finanse. Dokładnie policz udokumentowane dochody i zobowiązania. Wypisz wszystkie stałe obciążenia wynikające z kart kredytowych, pożyczek, zakupów ratalnych, rachunków i innych kosztów, np. składek ubezpieczeniowych, alimentów, ale także różnych abonamentów, np. medycznych, telekomunikacyjnych czy opłat za platformy streamingowe. Zastanów się, z których możesz zrezygnować. Sprawdź swoją historię kredytową w BIK. W bazie Biura Informacji Kredytowej zapisane są wszystkie Twoje zobowiązania kredytowe oraz to, czy regulujesz je w terminie. Bank skorzysta z tego rejestru tuż po otrzymaniu Twojego wniosku kredytowego. Zanim go złożysz, pobierz raport ze strony BIK i sprawdź, czy jakieś wpłaty nie zostały odnotowane albo czy nie zalegasz z płatnościami. Płać lub skonsoliduj obecne zobowiązania kredytowe. Postaraj się pospłacać dotychczasowe zobowiązania, szczególnie te, na których widnieje zaległość w BIK-u. Przede wszystkim spłać chwilówki, zmniejsz debet w rachunku, zamknij kartę kredytową i kredyty ratalne zaciągnięte w sklepie. Jeżeli spłacasz kilka produktów kredytowych, spróbuj połączyć je w jeden, czyli skonsoliduj swoje raty. Dzięki temu zmniejszysz miesięczne obciążenia i zwiększysz zdolność kredytową. Wybierz dłuższy okres spłaty. Dzięki wydłużeniu okresu spłaty miesięczna rata kapitałowo-odsetkowa będzie mniejsza i nie obciąży tak bardzo Twoich finansów. Zwiększy to szanse na to, że bank wyda pozytywną decyzję kredytową. Weź kredyt ze współkredytobiorcą. Warto rozważyć wprowadzenie do wniosku osoby, której zdolność kredytowa jest na tyle dobra, że podwyższy Twoją. Współkredytobiorca powinien uzyskiwać regularne dochody. Może także być osobą, która wykonuje zawód zaufania publicznego, więc jest traktowana jako wiarygodny kredytobiorca w większości banków. Wspólnie łatwiej uzyskać kredyt, ponieważ bank weźmie pod uwagę wysokość dochodów wszystkich wnioskujących. Wnieś wyższy wkład własny. Im wyższy wkład własny przedstawisz, tym bank lepiej oceni Twoją zdolność kredytową. Wysoki wkład własny to także niższe miesięczne raty. Pamiętaj, że wkładem własnym może być także działka, na której budujesz dom lub środki zgromadzone na kontach IKE lub IKZE. Wybierz raty równe zamiast malejących. Raty malejące to te, które maleją wraz z upływem czasu i spłatą kapitału kredytowego, a raty równe zachowują tę samą wysokość. Raty malejące są korzystne, ponieważ szybciej spłacasz kapitał pożyczony z banku, ale wymagają znacznie większej zdolności ze względu na wysokość rat na początku okresu spłaty. Przy niskiej zdolności lepiej złóż wniosek o raty równe, aby zwiększyć szanse na otrzymanie kredytu. Jest wiele sposobów na to, aby poprawić swoją zdolność kredytową i stać się dla banku bardziej wiarygodnym klientem. Wybierz najkorzystniejsze sposoby dla siebie i złóż wniosek kredytowy. Możesz to zrobić łatwo na stronie totalmoney.pl. Jeśli szukasz więcej informacji ze świata finansów, śledź nas w mediach społecznościowych.